Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj z kolei tutorial będzie z Illustratora, więc wszyscy ci, którzy są fanami Illustratora, mam nadzieję, będą usatysfakcjonowani. Dzisiaj zrobimy sobie takie oto tło, które może nam się przydać w wielu projektach. Wykorzystamy do tego efekt o bardzo wdzięcznej nazwie bazgroły. Tak, właśnie tak. Ten efekt właśnie tak wygląda i pokażę Wam, jak zrobić coś takiego. Więc tworzymy sobie nowy dokument. Niech on ma takie wymiary 150 na 100 mm, RGB 72 dpi, PPI. Ponieważ robimy to na ekran, jeśli chcecie zrobić coś takiego do druku, no to wtedy tutaj wybierzecie 300 ppi. OK. I mamy nowy dokument. Na początek stworzymy sobie prostokąt o wymiarze naszego całego obszaru roboczego. Ten prostokąt będzie miał czarne wypełnienie bez obrysu. Czarne, czyli te wartości tu muszą wszystkie być na 0, czyli to będzie o w ten sposób. Tą warstwę możemy nazwać sobie skrót od background. Blokujemy ją i zakładamy następną warstwę, a tą nazwiemy sobie bazgroły, bo właśnie tu będziemy sobie bazgrać po tej warstwie. Rysujemy kolejny prostokąt, tylko że ten prostokąt będzie już biały. Dokładnie taki sam. Ok, mamy dwa prostokąty, czarny i biały. Czarny jest na razie zablokowany, a biały prostokąt będziemy teraz obrabiać dalej. Więc otwieramy panel wygląd i tutaj widzimy jakby atrybuty tego obiektu, który mamy zaznaczony, czyli tego białego prostokąta. Wypełnienie jest białe, obrys brak. Ok. Zaznaczamy sobie tą warstewkę tutaj wypełnienia i z tej ikonki FX wybieramy stylizacja bazgroły. Otwiera nam się okienko do ustawienia szczegółowego tego filtra. Widzimy już pod spodem, że coś tu się dzieje, ale my chcemy to zrobić w ten sposób, że Chcemy to troszeczkę zagęścić. Czyli tu ten suwaczek odstępy, możemy to nawet wpisać sobie ręcznie, 1 mm. I zobaczcie, że teraz już jest bardzo gęsto ta siatka. Tu możecie pokombinować sobie z tymi suwakami typu zakrzywianie. Ja tak pokażę przesadnie mocniej. O, to w ten sposób się robi. Możemy tak dać gdzieś mniej więcej o tak. Odstępy już widzieliście, wariacje to jeszcze, to się bardziej takie nierówne wszystko robi. Ten filtr ma naprawdę fajne, fajne rzeczy, a również ma takie predefiniowalne ustawienia gotowe już, które możecie sobie stąd wybrać. Ja teraz tego nie będę robił, bo chcę zrobić własne ustawienia. Więc myślę, że takie ustawienia jak teraz, które tu widzicie, dla mnie są ok. Tu jeszcze jest coś takiego jak nakładka ścieżek, to znaczy jeśli ona jest na 0, to wtedy tutaj nam wychodzi to wszystko poza obrys naszego obszaru roboczego. A ja w tym momencie bym chciał, żeby to jednak było wewnątrz, więc troszeczkę sobie cofam. O, to można tak leciutko cofnąć, żeby ten filtr pokrywał się z obszarem roboczym. Ok. Dobra. Mamy teraz już wstępnie zrobiony ten efekt. Na razie schowamy ten panel i na razie również blokujemy i chowamy tą warstwę. Odblokowujemy background, zaznaczamy ten obiekt i teraz zrobimy sobie kolory w tym tle, ponieważ będą nam one potrzebne. Zrobimy to przy pomocy siatki gradientu. To jest piękne narzędzie, które fajne efekty daje. Klikamy mniej więcej sobie gdzieś tu i podobnie tu. Ponieważ ten punkt był teraz przed chwilką ostatnio zrobiony, on jest automatycznie zaznaczony już. Wybiorę białą strzałkę i nadamy mu kolor na przykład taki. Teraz zaznaczam ten punkt i powiedzmy zrobimy go w takim kolorze. Odznaczam i zobaczcie, mamy już całkiem fajne tło. Blokuję tą warstwę i przechodzę do warstwy bazgroły. Przede wszystkim pokazuję, żeby była widoczna. Odblokowuję ją. Teraz znowu otwieram okienko, przepraszam, panel wygląd i tutaj. A, przede wszystkim muszę zaznaczyć ten obiekt. O, bo jeszcze pamiętał przed chwilą ustawienia z tego tła.
Widzimy to nasze wypełnienie. Mamy tutaj ciągle edytowalny ten efekt. Natomiast tutaj mamy na dole coś takiego jak krycie. Kiedy to nacisnę, rozwija mi się znane już okienko z ustawieniami krycia. I tu mogę też wybrać tryb mieszania warstwy i ustawię na nakładkę. I zobaczcie, że to już całkiem fajnie coś się zrobiło. Przy czym jeszcze dam krycie mniej więcej tak, o, około 60%. I już całkiem fajnie to zaczyna wyglądać. Natomiast no, brakuje tu jeszcze jakiegoś akcentu, więc na razie zamkniemy sobie to wypełnienie i nadamy temu samemu obiektowi jeszcze jedno wypełnienie. Tak, jest taka możliwość w Illustratorze. Tu mamy ikonkę Dodaj nowe wypełnienie. Klikamy ją i znowu domyślnie jest to kolor biały. Możemy to sobie rozwinąć. To już zwiniemy i znowu ustawiamy filtr bazgroły po raz kolejny. Przy czym teraz odstępy sobie zwiększmy. O, zróbmy mniej więcej, może łatwiej będzie tutaj, może równo 3. O, w ten sposób zrobimy. OK. I teraz znowu ustawiamy tutaj sposób mieszania warstw na nakładkę. Zobaczmy, co się fajnego zrobiło. Krycia nie zmieniamy, tylko zostawiamy na 100, bo chcemy, żeby właśnie tu w tym tle były takie fajne, mocniejsze akcenty. No i myślę, że udało się to zrobić. Całkiem sympatycznie to wygląda. Także właściwie to był bardzo krótki tutorial. Chciałem Wam pokazać, jak można zrobić sobie takie tło, które naprawdę można w wielu projektach wykorzystać. Co jest tu fajnego? Fajne jest to, że mamy to ciągle jak gdyby w edycji wszystko. Czyli tutaj mamy cały czas dostęp do parametrów tych filtrów, możemy je zmieniać, tych obydwu warstw, które są w jednym obiekcie przypisane, do parametrów krycia, rodzaju mieszania warstw. Wszystko to możemy zmieniać. Zaraz coś może jeszcze pokażę. Na chwilkę zablokuję to, odblokuję z powrotem background i zobaczcie. Na przykład zaznaczam sobie ten punkt, wybieram mu inny kolor. No tak przesadziłem troszkę może, ale zobaczcie, co tu mogę robić. Cały czas mam to pod pełną kontrolą i mogę tutaj naprawdę dużo zmieniać. Także jest to o tyle fajne, bo jest to elastyczne. Można to tło naprawdę dopasować do własnych potrzeb. O, na przykład coś takiego. Też to fajnie wygląda. Fakt, że jest może troszkę za mocne, więc można to stonować.
Te kolory troszkę dać ciemniejsze. Choć z drugiej strony nie jest wcale tak źle. O, jeśli ten kolor jest ciemniejszy, to ładniej wychodzą te jaśniejsze linie, które przeplatają się z tymi pod spodem i efekt jest naprawdę fajny. Również możemy z powrotem wrócić do tego filtru bazgroły i w tym okienku, w okienku wygląd, możemy na przykład, zauważcie, w tej górnej warstwie w tym momencie, zaznaczam ją, zmienić jej kolor tych linii. Czyli to też wcale nie jest na sztywno. Tu możemy zmieniać ten kolor. Dam żółty kolor, zobaczmy, co się tu dzieje. Również bardzo ciekawe efekty powstają, więc teraz niebieski. Na przykład tutaj on się już przeplata. Naprawdę możliwości jest tutaj nieograniczona ilość, tak samo jak możecie zupełnie inaczej skomponować tą siatkę gradientu. Jednak wrócę do białego, bo na przykład jeszcze na chwilkę powrócę do tej siatki gradientu. Mogę przecież dodać tutaj jeszcze kolejny punkt, gdzieś w środku. O, w tym momencie akurat mi się domyślnie kolor biały zrobił, też fajny efekt powstał, no ale załóżmy, że tutaj będziemy chcieli zrobić, no nie wiem, o, coś w tym stylu. O, tak troszkę słabiej, żeby to jakoś wyglądało. I proszę bardzo. Czyli naprawdę, słuchajcie, tylko wasza wyobraźnia was w tej chwili ogranicza. Mam nadzieję, że ten tutorial wam się podobał. Jest krótki, ale myślę, że treściwy, więc życzę dobrych, fajnych projektów i do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się.